Co to jest miłość? Jechałem kiedyś pociągiem podmiejskim w Warszawie w drugi dzień świąt Wielkanocy. Zauważyłem małżeństwo z dzieckiem i stała się rzecz niesamowita. Żona położyła mężowi na ramieniu głowę. Do ślubu to się zdarza, nawet często, ale po ślubie. Dziecko powiedziało więc do rodziców, ja też tak chcę. Ojciec wziął więc tego dzieciaka i tak jechali we trójkę. Podglądałem ich bezczelnie, odbijali mi się w szybie, jak ten pan patrzył, jak jego żona kocha jego dziecko, a jego dziecko kocha jego żonę. Jak ona patrzyła na męża, który kocha jej dziecko, a jej dziecko jego. Jak dziecko patrzyło na rodziców, jak oni się kochają i olśniło mnie, żeby była miłość, muszą być trzy osoby. Dwie to za mało. Jeśli jakiś chłopak z dziewczyną chcą zawrzeć małżeństwo, ale mówią, że dzieci to oni nie będą mieli, to to jest do niczego, nieważne, nie można wykluczyć dzieci. Spowiadałem raz żonę cukiernika w jednej parafii, w której byłem proboszczem. Oni mi zawsze na imieniny piekli jakieś ciasto, żebym miał na plebanii do poczęstowania. No i kiedy kobieta odchodziła od konfesjonału, ja jeszcze ją zawołałem i szeptem mówię do niej. Pani Basiu, dwa śmietanowce, duży i mały. Chciałem jeden do szkoły, a drugi na plebanię. Przywieźli mi to na imieniny, a pani Basia się śmieje. Co jest, pani Basiu? Proszę księdza, bo tam jeszcze dwie kobiety stały w kolejce do spowiedzi. Usłyszały, co ksiądz do mnie powiedział. I jedna do drugiej mówi, ty, to ja do niego nie idę, bo piec nie umiem. Kiedy miałem 5 lat, wędrowaliśmy z moim bratem, 5 lat starszym ode mnie, i zaszliśmy na podwórko, które już nie było naszą strefą. Podeszło paru pociętych na twarzy i zapytali, czego tu szukacie, gnojki? Mój brat powiedział wtedy do mnie, ty idź do domu, a sam został. Do końca życia mu tego nie zapomnę. Powiedział, ty idź do domu, jego zostawcie. Nic mu się nie stało, puścili go, do końca życia mu tego nie zapomnę. Pewna siostra zakonna przyszła do biskupa i mówi, że widzi Jezusa. Biskup nie bardzo chciał wierzyć, więc poprosił ją, żeby zapytała Jezusa, jakie miał grzechy na ostatniej spowiedzi. Po kilku dniach siostra wraca i mówi, zapytałam Jezusa o grzechy księdza biskupa. I co odpowiedział? Że nie pamięta. Jak poznać, że szatan wszedł w rozmowę małżonków po tym, że pojawiają się słowa zawsze i nigdy? Jak mi przychodzi starsza pani i mówi, ja zawsze chciałam dobra dla mojej rodziny, to jej odpowiadam, dzień dobry, Maryjo. Nie ma nikogo, kto by chciał zawsze dobra albo zawsze zła.
Małżeństwo nie jest sprawą dla dziewczynki i chłopczyka. Trzeba być kobietą i mężczyzną. Teraz mamy plagę chłopców i dziewczyn. Chłopak może mieć 30 lat, może znać języki, może być wykształcony, może mieć samochód i własne mieszkanie, a w sercu ciągle jest małym chłopcem. Dziewczyna może być wykształcona, oczytana, dająca sobie radę, remontująca dom, wyjeżdżająca za granicę na stypendia. Wszyscy mówią, Boże, jaka ona jest zaradna. A w sercu jest wciąż małą dziewczynką, która ma duchowość osiołka ze Shreka. Niech mnie ktoś przytuli. Zachowania męża i żony są tak strasznie różne. Udane święte małżeństwo to jest cud Boga, bo po ludzku to niemożliwe. Nie wiem, czy to jest powszechne na świecie, ale w Polsce kobiety mają duży problem z pochwaleniem męża. Pochwal męża za to, że dobrze prowadzi samochód. Na przydługie relacje żony reaguj grzecznymi zabiegami. Naprawdę? Coś ty? Rewelacja. Jeśli chcesz, żeby cię wszyscy lubili, nikt cię nie będzie szanował. Jak pan Michael Jackson miał przyjechać do Polski, to prezydent Polski 40 minut stał w progu i na niego czekał, bo on się spóźniał. Rola tych, którzy występują w mediach, jest zdecydowanie przeceniona. Demony to anioły, które się zeświniły z pychy. Jeśli ci świat pokazuje, że jesteś zerem, to idź pod obraz Jezusa Miłosiernego i proś, błogosław mi, żeby zło nie przechyliło szali, ale żeby serce Jezusa oświeciło twoje serce. Jezus nie chce brać udziału w twoich numerach popisowych. On czeka na ciebie prawdziwego, autentycznego. Jeżeli chcemy komuś wybaczyć, musimy zapomnieć o tym, co się stało. Naprawdę zapomnieć. Nie ma innego wyjścia. Kocham człowieka, jeśli zależy mi na tym, żeby on poszedł do nieba. Kto wie, może twoja postawa dawno temu na studiach, kiedy cię wyśmiewali za twoją wiarę, uratuje komuś życie. Kto wie? Miłość to strzeżenie dobra w drugim człowieku i strzeżenie, żeby było to dobro jak największe. Wiecie, jakie jest ulubione słowo w rozmowach z księdzem? Ja, przez wszystkie przypadki. Bo ja, bo mi, bo mnie, bo o mnie, bo dla mnie, bo u mnie, bo ze mną, bo w moim domu. Czy ty widzisz Jezusa? O Matce Bożej jest trudno powiedzieć, przepraszam za słowo, jakieś wystrzałowe kazanie. O Panu Jezusie to można, bo On robił nieprawdopodobne rzeczy i nieprawdopodobne słowa wypowiadał. A w Maryi, powtarzam, to wszystko jest jakoś tak skryte i to jest dla nas sprawdzian, czy kochasz Maryję, czy idziesz z nią, za tym Chrystusem ukrytym, za tym Chrystusem w takich pastelowych kolorach, w pastelowych barwach. Kocham Boga w niej. W Maryi jest ta wielkość ukryta. Pan Bóg jest maszynistą, który wiezie nas w pociągu i jeszcze się nam nie pokazuje.
Wiecie, dlaczego wielu ludzi odchodzi od konfesjonału tak samo smutnych, jak klękali? Bo w głębi serca czują, że się nie wyspowiadali. Miałem nieczyste myśli, kłóciłem się z mamą, wypaliłem papierosa, całowałem się z dziewczyną, więcej grzechów nie pamiętam. Przeczytaj ulotkę albo zgłoś się do lekarza lub farmaceuty. Ludzie tak się spowiadają dzieci w drugiej klasie, z mamą się kłóciłem. Ale że jej szpilę wsadziłem, że ją już od paru miesięcy psychicznie wykańczam, ale ja nic nie robię, ja tylko się do niej nie odzywam. Jak my kręcimy nawet w konfesjonale. Wiecie, kto pierwszy poszedłby do nieba? Osioł ze Shreka. Jak skakał i mówił, mnie wybierz, mnie, mnie. Widzieliście kiedyś w kościele kogoś, kto by wołał, Panie Jezu, mnie wybierz, mnie, ja chcę iść. Dziewczyna często nie chodzi z chłopakiem, dziewczyna chodzi ze swoimi wyobrażeniami o chłopaku. Boi się patrzeć w oczy, mówi, a co będę się jemu patrzeć w oczy, jeszcze coś tam zobaczę. Ładnie tańczy i to najważniejsze. Potem bieda w domu, dzieci chorują, ona mówi, pomóż mi, a on, zatańczę ci. Żony słabych facetów są smutne. Chodząc po kolędzie bardzo często widzę, gdy wchodzę do mieszkania, że kobieta stoi smutna. Chodź tu, stary, wpuść koszulę w spodnie, przywitaj się z księdzem. Ja się pytam, co ona robi, co ona robi? A ona jeszcze potem komentuje, widzi ksiądz, za kogo ja wyszłam? To ty go rozbroiłaś, poniżyłaś, odebrałaś mu jego męską godność. On się zawstydza, może ucieka w alkohol, a potem pytasz się, za kogo wyszłaś. Co to jest małżeństwo? Jest to wspólnota dwojga ludzi, którzy nieustannie sobie przebaczają. Jeśli nie umiesz przebaczać, nie wchodź w związek małżeński. Nie sprawdzaj, czy twoja narzeczona, twój narzeczony umie powiedzieć kocham cię. Nie sprawdzaj, czy będziesz dobry w łóżku. Zamiast tego sprawdź, czy twoja dziewczyna, twój chłopak umie powiedzieć jedno słowo przepraszam. Jeśli przez całe narzeczeństwo ani razu nie usłyszałeś tego słowa, zastanów się, czy na pewno chcesz z tą osobą budować rodzinę. W małżeństwie będziecie musieli sobie ciągle przebaczać i tysiące razy podnosić się z upadków. Jak to ktoś obrazowo powiedział, szatan trzyma nas na smyczy. Jeśli chcesz iść do góry, pociągnie cię w dół. Nie zerwiesz się, choćbyś nie wiem jak się wysilał. Im mocniej będziesz szedł wzwyż ku dobru, tym mocniej będzie cię ściągał. Chrystus w wizerunku Jezusa Miłosiernego idzie. Idzie, żeby cię odnaleźć i będzie cię szukał do ostatniej chwili, żeby cię obdarzyć swoim przebaczeniem, swoim miłosierdziem.
Ona stała z tyłu i cieszyła się, że jej chłopak ma wielkie serce dla innych. Ciesz się, jeśli twój chłopak ma otwarte serce dla innych i ciesz się, że mówi dobre rzeczy o innych dziewczynach, że potrafi w nich dostrzec piękno. Bo jeśli tylko ty jesteś dla niego aniołem, a wszystkie inne to ropuchy, to uważaj, wkrótce do grona tych ropuch dołączysz także i ty. Bo człowiek nie ma jednego serca do kochania Boga, drugiego do kochania dziewczyny, a trzeciego do kochania kolegi. Ma tylko jedno serce. Istnieje jedna umiejętność, która jest najwspanialszym prezentem, jaki można komuś dać. To cieszenie się z drobiazgów. Jeśli siedzimy cały czas z głową w chmurach, myśląc o tym, jak to nie realizują się nasze marzenia, możemy nie zauważyć tych najprostszych radości. Czy zastanawiamy się nad tym, co mamy komuś do zaoferowania? Czy chcemy tylko wiedzieć, co świat oferuje nam? Wolą Ojca jest miłość, a miłość przejawia się między innymi w solidności. Że ktoś może na kimś polegać, że można mu zaufać, że nie zdradzi, nie opuści w chwili trudnej. To jest marka. Wyobrażam sobie, że w niebie przez cały czas trwa wielka akcja ratownicza, żeby twoja dusza nie poszła do piekła. Nie wpierniczajcie pierniczków przed świętami. To był jego apel o życie w czystości. Pierniczki się je na święta i już. Taki jest porządek.